Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku dobra cena. Ano, yy, znalazłem taki materiał, że palce lizać. Po prostu istne złoto. Dzięki temu wiemy, że w polskiej wersji The Price is Right było więcej gier cenowych, aniżeli tylko kalkulator. Notabene yy, zerżnięty z Niemiec, a w ogóle to jest polska wersja gry, yy, której nazwy nie pamiętam w tej chwili. W każdym razie, w każdym razie, e, jako że szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli bieżącego roku, wypada dokładnie dwudziesta piąta rocznica premiery polskiej wersji tego teleturnieju. Tak jest. T V N pierwszy odcinek wyemitował dokładnie trzy dni po swoim starcie. To też, jako że dopiero w październiku jest ta dwudziesta piąta rocznica, dwudziestopięciolecie T V N-u, to pewnie znowu się nie przyznadzą, przy-, nie przyznają do tego, yy, że w ogóle taki teleturniej u nich był. To też tak z paroma miesiącami wyprzedzenia stwierdziłem, że warto zrobić taki odcinek. A nuż po drodze się znajdą jeszcze jakieś skarby i w październiku coś, coś wypuścimy jeszcze. Eee, no ale w każdym razie, to yy, jeśli chodzi o inne gry cenowe yy, niż kalkulator w polskiej wersji dobrej ceny. Tutaj mamy tak, jakąś kartę. Prawdopodobnie, nie wiem, o co chodzi, bo to tylko taki urywek. Generalnie w jednym z nagrań z T V N-u, na, na, na jednym z kanałów archiwizacyjnych, linka zresztą dam wam w opisie, yy, jest takie promo, to, to są fragmenty pro, spotu promocyjnego tego, tego te, teleturnieju. No i właśnie e, wśród gier, które zostały tam pokazane, e, pokazane, wystąpił taki slajd. Ja teraz nie wiem, czego to jest polska wersja. Ja obstawiam Jokera, ale pewien nie jestem. Jakaś karta z napisem dobra cena, no to może chodzić o Joker, o Jokera. E, taka, taka zagadka. W, w przerwie między jedną a drugą grą zgadnijcie, kto to jest. Jeżeli wiecie, kto jest na tym zdjęciu, piszcie w komentarzach. Ja się domyślam. Ale kto trzyma ten tysiąc, czy wy wiecie? Proszę bardzo. To taka zagadka. By the way. A dalej mamy coś takiego. Co to może być? Ja obstawiam Lucky Seven, czyli szczęśliwą siódemkę. Szczęśliwa siódemka, w, szczęś-, w szczęśliwej siódemce chodzi o to, zresztą robiłem oddzielny odcinek na ten temat, że właśnie y, mamy cenę i zawodnik musi zgadywać kolejne cyfry tej ceny. No i właśnie to się wyświetla, no i to, co się pomylił, to musi oddać. A ma, może się maksymalnie pomylić o siedem.
Zresztą ee, Szczęśliwa siódemka Lucky Seven to jest oddzielny odcinek na tym kanale. Jeśli ktoś się chce zapoznać z, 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 z zasadami tej gry e, szczegółowo, zapraszam właśnie do tego odcinka. Ja obstawiam, że to tak wyglądała polska wersja Lucky Seven, ale pewien nie jestem. Jak wiecie, to tylko urywek spotu reklamowego. No a na koniec prawdziwą bombą jest polska wersja Plinko. Tak to wyglądało z góry, gdzie się te krążki puszczało. Jak widzicie, krążki były żółte. Na tutaj dół, gdzie te krążki spadały. No i co my tu mamy? Tło jest niebiesko, pomarańczowo-zielone. No czyli, krótko mówiąc, tak jak barwy tego studia. No, to nie ma wielkiego, wielkiego zasko- zaskoczenia. No i te krążki spadały, no to wiadomo, do kieszeni. No i jakie mamy kieszenie? Na samym środku mamy wykrzyknik, który prawdopodobnie oznaczał nagrodę główną. A po bokach mamy X-a, pięćset złotych, dwieście złotych oraz pięćdziesiąt złotych. No i jestem pewien, że pięćdziesiąt złotych to jest sam krań, kra, kraniec tego, tych kieszeni, tego rzędu. To jest krańcowa wartość, czyli najniższa. dwieście, pięćset, X to znaczy przegrana, no i mam, czyli tutaj jest pole puste, no i właśnie główna nagroda to wykrzyknik. Tak wyglądało polskie Plinko. No i to jest ostatnia gra cenowa, jaka została pokazana w, ta-, w tamtym spocie reklamowym. No być może do października jeszcze coś się znajdzie, chociaż szczerze wątpię. Na razie mamy tyle, no i uznajmy, że to jest na razie oficjalny odcinek na dwudziestopięciolecie The Price is Right w Polsce. No oczywiście z tych dwudziestu pięciu lat emisja trwała niecały rok, no ale <laughs> rocznica to rocznica. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.